Witam wszystkich. Dzisiaj na szybko spróbujemy sobie zdrutować taki wentylator. To jest nowy zakup, nie zabytek, tylko zakup mojego ulubionego lakiernika. Taki wentylator. Chciałbym do niego spróbować podłączyć taki regulator. To jest zapewne fazowa regulacja, chociaż jeszcze nie wiem. Może zajrzę do jakiegoś manuala, ale jest to jakaś płytka drukowana, więc stawiam na to, że jest to raczej, a może nie? A może tak. Dobra, sprawdzę. Stawiam, że jest to fazowa regulacja. Spróbujemy to popchnąć. Mam tu jakiś odpad kabelka z przewodem uziemiającym. Spróbuję też tutaj dociągnąć przewód ochronny. Całość upchnę, jeśli się uda przycisnąć przez taką koszulkę, bo tylko taką mam. Może tutaj jeszcze się to wciśnie i będzie troszeczkę bezpieczniej, bo całość będzie gdzieś pracować w nadmuchu do pieca. Także przygotujemy sprzęt, tulejki, zaciskarkę, doczytam o tym regulatorze i spróbujemy to podłączyć. Ok, instrukcja nie istnieje. Dość zaawansowany układ, bo jest tutaj jakiś triak, termik, jakaś podkówka. W każdym razie już wiem, że środkowe piny są zwarte, a więc pin N i COM to jest to samo. Nie wnikając dłużej, przygotowuję przewody i podpinamy. A jeszcze dodam, że to jest silnik raczej indukcyjny, więc ta regulacja fazowa może niespecjalnie się sprawdzić w tym przypadku i tutaj najlepiej pewnie byłoby to sterować na zasadzie załącz, poczekaj sekundę, wyłącz na 10 sekund, przykładowo takim, albo ilością okresów, załącz na 2 sekundy, wyłącz, poczekaj 8 sekund, a jakiś tam okres regulacji, może okres regulacji krótszy, typu 2 sekundy i włącz, wyłącz. Taki przerywacz, tak jakby, czy tam można by nazwać nawet regulacją PWM, pewnie taki byłby najlepszy, ale że mam i chcę zobaczyć, czy to zadziała, to złożę i się przekonamy. Przewód obierzemy moją ulubioną metodą. Tak spod kamery to tak się troszkę źle to ogląda i trochę za cienki mam śrubokręt. W każdym razie tak sobie go tworzę. Teraz spróbuję go wydobyć. Dobra, nie dam rady pod kamerą, w każdym razie pociągnę i założymy tulejki. A takim reliktem przeszłości sobie oberżniemy kabelek. Zobaczymy, czy to jeszcze daje radę.
Daje radę. Minus jest tylko taki, że tutaj jest ucinek do kabli. O, on tutaj się zamyka i jak sobie niefortunnie położyłem kiedyś palec, no to stało się, co się miało stać. Dobra, czas wyszukać jakieś tulejki. Ok, tulejki mam dobrane. Będzie to tam widać, że przewód sięga prawie końca. Tak, coś tam delikatnie widać. Są na ciasno dopasowane. Teraz sobie je zagniotę. Tak samo drugą. Pewnie przytnę. I musimy to podłączyć tak, pod L-in. O, nawet nie trzeba przycinać. Brązowy pod N niebieski, później pod COM niebieski, pod L-out kolejny brązowy. Ok, wszystko mam podłączone. Podłączyłem sobie na krótko na złączkach WAGO. No i pyk, patrzmy, co się dzieje. Czy w ogóle coś się zadzieje. No i to by było na tyle. O, nie styka nam złączka WAGO. Dobra, muszę to poprawić, za cienkie przewody, a chciałem na szybko i byle jak. Całość się już kręci. A jak to się będzie regulować? Zgaśmy sprzęt. Długo się zatrzymuje. Dobra. Niefachowo, ale nie ma czasu. Odpalamy go na minimum. No, czyżby regulacja fazowa jakimś cudem dała radę? Ale mam wrażenie, że on już się kręci z pełną prędkością. Jest albo 0 nic, albo full. Tak. Czyli tak jak się spodziewałem, po prostu regulacja fazowa takiego silnika działać nie będzie. Teraz sobie dam regulator na full. On i tak działa tak samo. Możemy zobaczyć, co oferuje jeszcze ta podkóweczka tutaj. Gdy ją przekręcę.
Chociaż ona coś tutaj, coś tu zmienia. Teraz wentylator się nie kręci. No, coś tam, coś tam, coś tam. Stawmy to tak. Zatrzymajmy sobie ten silnik i odpalmy jeszcze raz. Może jakąkolwiek regulację uda się uzyskać. Choć jak na to patrzę, tak. Aha, bo tu jest minus. To nawet chyba będzie działać. Tu jest plus, czyli po włączeniu rozpędza się to na full, a przynajmniej tak powinno. <laughs> Jakiś patologiczny ten regulator, że minus ma nie przy offie, tylko coś tam słychać, że zwalnia. Tu jest full. No to na tym fullu to się w ogóle nie kręci. Ja już powiem szczerze, nie rozumiem tego regulatora, ale przekręćmy troszkę tu, to się rozpędza. Sprawdźmy to jeszcze żarówką. Co tu się dzieje? Już żarówka podłączona. Włączamy sprzęt i kręcimy w stronę minusa. Spada, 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 spada. I to jest minimum. Spróbujmy minimum jeszcze coś tu poregulować. To jest coś takiego. Więc regulacja tego jest dziwnie skokowa. I pyk. Ok, także jest tu chyba jakiś układ bardziej zaawansowany, który niekoniecznie się sprawdzi do sterowania tym silnikiem. Teraz da to full, teraz da to minimum. Dobra, zobaczmy jeszcze raz ten silnik. Ok, całość jest odłączona od sieci. Obroty są minimalne. Wiatrak się kręci. Będziemy zwiększać obroty.
Powiedziałbym, że ten regulator nie jest może taki zły, aczkolwiek skokową ma regulację i dziwnie się trochę zachowuje. Bo tu, gdzie powinien być full, nie ma nic. Może powinienem tu dołożyć jakieś obciążenie do tego jeszcze. Dobra, wyłączmy go. Włączmy. Także full jest gdzieś tu. Indukcyjność silnika mu szkodzi. Może by można to czymś dokompensować. Muszę pomyśleć, czy by się to dało. Czy by się to dało poprawić. Dobra. Pobawię się z tym. Jak coś wymyślę, to jeszcze opowiem. Ok. Kompensacja żarówką jak najbardziej może działać, chociaż jest to bez sensu. Teraz silnik pracuje na minimum. Teraz obroty się zwiększają, to też było widać. Przynajmniej ja to widzę. Teraz się kręci jeszcze trochę szybciej. Teraz jeszcze szybciej. Pyk. Full. I koniec. Co by tu można było zmajstrować? Jakieś obciążenia, może jakiś rezystor niewielki, żeby miało się co grzać. Dobra, pomyślę. Okay. Po różnych testach uzyskałem jakiś kompromis. Wiatek kręci się na full. Nawet stabilnie, bo z tym też były problemy. Ustawiam połowę na tej skali. Troszkę się to wolniej kręci. Jeszcze skręcimy to. Aha. Teraz już gałka odpadła całkowicie. Powiedzmy ustawię minimum, bo zanim to zwolni, to też minie. Tego nie widać, ale kręci się to wolniej. Podkręcimy troszkę.
Kręci się ciut szybciej. Sam ten regulator też szału nie robi. Kręci się jeszcze szybciej. Słychać nawet delikatnie, że jest głośniej. I teraz go puszczę na full. O! I full. Rozwiązałem to dokładając, jak widać tutaj, gasik 470 nano i 100 ohmów. Rezystory delikatnie pochyliłem, żeby były chłodzone. Całość przykręciłem śrubkami, doprowadziłem przewód ochronny. Całość przyłączyłem beznadziejnie na zewnątrz. Wszystkie elementy, włącznie z tym przewodem, jak i z przewodem zasilającym, są z odzysku, także pełen recykling. No i jakoś to działa. Wstawimy sobie jeszcze około połowę. Słychać, jak wentylator zwalnia. Schemat tego dziadostwa jest taki. Po lewej oczywiście jest ten regulator z gałą, po prawej silnik. I tak to było. Troszkę testów przeprowadziłem. Widać z różnymi kondensatorami, różnymi obwodami. Aż doszedłem do wniosku, że najprostsze rozwiązanie może być najlepsze i to się tu sprawdziło. Już kiedyś udało mi się popędzić taki silnik indukcyjny właśnie taką metodą. Tylko że o tym zapomniałem, przypomniałem sobie teraz i się udało. Poszukałem też w sieci jakichś ciekawych informacji, natknąłem się też na ciekawy artykuł z jakiejś chyba elektroniki praktycznej czy czegoś podobnego odnośnie sterowania fazowo silnika indukcyjnego i kiedyś będę musiał to wypróbować w jakiejś innej formie sterowania triakiem. Wydaje mi się, że problemów jest więcej, bo pierwszym problemem jest minimalny prąd, przy którym się załączy triak. I to jest związane jeszcze z tym, że silnik indukcyjny w momencie, kiedy chcemy go załączyć, czyli podajemy od razu krótki impuls na bramkę triaka, żeby otworzył się od razu na samym początku, generując praktycznie pełen okres sygnału, powoduje to, że ta duża indukcyjność powoduje to, że ten prąd nie chce narastać, więc nie płynie, impuls trwa za krótko, triak się wyłącza, regulacji nie ma. Druga rzecz, która wydaje mi się jest kłopotliwa, to wyłączenie tego triaka, bo jednak jest to indukcyjność, przez którą w zerze płynie prąd, a nie powinien. Dlatego też próby z obciążaniem Triaka dodatkowo do silnika. No, rezystorami. Dawały też efekty w okolicy 1,5 wata trzeba było dorzucić, by ten silnik w miarę ładnie startował i w miarę ładnie się kręcił. Natomiast finalnie zdecydowałem się na takie rozwiązanie. Całość, niech się nikt nie martwi, będzie w tunelu wentylacyjnym. Nie powinna być narażona na wyższą temperaturę niż 80 stopni. Więc myślę, że to jakiś czas wytrzyma. Jak się zepsuje, może się okazać, że w ogóle regulacja będzie zbędna. Odpalimy go sobie jeszcze raz. Puszczę go na minimum i kręci się na minimum. Oczywiście przy najmniejszej prędkości zauważyłem, że najbardziej grzeją się te rezystory, dlatego też zostały tak zamontowane. Podzielone na dwa z racji tego, że po prostu nie miałem 100-ohmowego rezystora. Także to by było na tyle. Całość tak się prezentuje. Jeszcze raz. Działa. No i nic, dzięki za uwagę i do następnego. Cześć.